Mi
Siema Yugi. Ej,
Ja mam pięć.
starczy.
serio nie wziąłem żarówki na isie, ale jestem tu headem. <laughs> I, ale i, i tak raszujemy, co?
Co chcemy robić? Górkę czy lewo?
No najlepiej chyba tam jedynkę
Możemy, no.
Aby mostem zraszował.
raszować. Nie no, mostem nie, przecież tam to...
Mostem to jest...
<laughs> Co ty?
Nie, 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 nie.
Ale masz jajca małe.
<laughs> Jacek, ale...
Jugens! Jugens wbił tutaj na kanał, siema. Ej, Jugens, ostatnio oglądałem te y, klipy u Szczepanka i jakieś ceboki z, ze starego G sto.
Małe jajca macie.
Jacek, jakie ty masz duże jajca dzisiaj.
No właśnie duże jajca by mostem pechały, co? Hmm? Szymonek. Czysta lufa.
No z hitów wchodzi częściej, wiadomo, wiadomo, ale...
Czy... Ty masz trzy...
<laughs> Ja mam dwie.
Ja mam trzy.
Czy, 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 czy.
Ostatnio jak ten, byłem u kogoś na czacie, to takiego suchara walnąłem, bo ktoś tam się pytał o K W trzy, a ja napisałem coś takiego. <laughs>
No ja pierdolę. Suchary z... Pa, pikujemy. Tu jedzie Ulaniec.
Nie, no, je, no jedziemy, no miało być...
Jedziemy do przodu chyba, nie?
O Boże.
Mia, miało być wielkie...
Ulaniec w szoku. Rasza blać. Minus zestaw.
Mia, miało, miało być wielkie jaja.
Nie trafiłem go, S T R V jest na snajpie.
On ma traka.
O nie.
Ale zjebałem.
Okej?
Nie. Nie taranuj.
Dobrze, op obróciłem ci go bokiem. S T R V K D.
Czekaj, czekaj, odsłoń.
I tak przodem mnie. <laughs> Kurwa.
Ej, jadzie, jadzie, jadzie. No dobra, nieważne.
E, Kong.
To go po konia, co?
Ej, no go po konia.
Ja repki tu nie zużyła nawet.
Teraz zbieram.
Rasza. O, trafiłem kogoś.
Pancer, Jack Pancer bokiem, on nie patrzy na nas w ogóle.
El Comaro. <laughs> Nie. A, a...
O nie, obraca się.
O.
Ła. Ała, ała.
A, a.
Zdążysz przejechać?
Nie dał mi snapa na szczęście. Ojej.
To jest Shadow, dobra. Da, dawaj traka.
No i za zero na traka. Za zero weszło.
Ale ja mu poprawiłem.
To ty się strzelasz, powiedz mi.
Jacek, daj mu, daj mu, popraw mu.
Zasłonisz mnie?
No słuchaj, pewnie, ja tutaj będę shieldował teraz.
Ma. Perma.
On K D, on K D.
Kurw!
<laughs>
To ja damage'a nie zrobię przez was.
Jest. Jest, jest, jest. No nie, no.
K D, K D.
Jacek mi wjeżdża w działo, nie?
Dobra, trzy sekundy. Sekundy i kończę.
Daj, wziął mu wieżę.
Kurde, prawie Szymonowi w działo ustrzeliłem.
Specjalnie to zrobiłem Szymon.
No wiem, wiem, wiem. Yy, grill, grill. Macie grilla na biciu, możecie go przestrzelić sobie. Nieważne.
Jaki grill, halo?
Jakiego youtubera wybierzesz w tym wydarzeniu, co będzie? Yy, ja wybieram Mylanda. Na bank.
Dajemy snapy w lodówkę na blindzie? Pana to. Rasza.
El Comaro, czym grałeś? Bo ponoć trafiliśmy na jednego z, mojego, z moich widzów.
O, ała, nie no.
Ja...
Ojoj.
Jak...
Szymona celuje? Nie, we mnie celował.
Serio? A, myślałem, że byłeś tym ulańcem, co ten, co już, co już zginął. Ej, chodźcie w tą sto trzynaście starana, co?
S T R V K D.
Dawajcie. sto trzynaście K D.
Tam jest sto czterdzieści już.
Jedziemy, jedziemy.
Nie, Ulaniec.
Sirius mnie wali.
Dobra, nie.
Mój I S siedem jest jednak upośledzony. Ten czołg...
O kurde, dignąłem się.
Czemu mnie Ulaniec trakuje?
F S E. Dajcie mi do dymka dojechać, Boże.
Koń... No nie kończę. <laughs> Mocni Miki mnie tu zabił.
Do dymka... Do... O, Iseł, Sila.
Przebija mnie. Pomożesz? Jacek mi nie pomoże.
E, nie, bo mam stuna.
Ajoj.
Ajajaj.
A się rozlaliśmy.
A się rozleliśmy, ale dobrze, dobrze, fajnie. I tak wygraliśmy bitewkę.
Mm, Imo mostem by lepsza opcja była.
<laughs> Ta i, i, po, i pod tego jak pancera byśmy wyjechali.
Szybsza bitwa przynajmniej. Ale wiesz, w jakim szoku on był?
To dobra, go, go trzy baty, co?
Mamy alkoholika na arcie. Wow.
To Szymek? A nie, ty batem grasz. <laughs>
<laughs> Ty chamie. Ja nie alkoholik.
Pije co drugi dzień. Potem dochodzi jeden dzień.
W ogóle, ej, Szymek jak do nas przyjechał, to było takie coś, że ja mu tam mówię, no jak chcesz, to możesz tego, yy, no na łóżku spać normalnie, tam ja, ja sobie wezmę kołdrę, to tobie dam koc. On mówi, nie no ja mogę nawet na podłodze spać, ja się wszędzie wyśpię.
To znaczy, jak on pochleje, to pewnie by się wyspał.
Ja byłem wyspany na karimacie i... <laughs>
Czy on tam pewnie jak przyjechał, to już wstawiony był trochę.
<laughs> Ale się wyspał, no. Jak zobaczyłem te trzydzieści siedem i jeden gościu z INVIL, to wiedziałem, że to musi być Rysiu. No, bo Skymon bez anonimizera gra.
Rozgrzewkę sobie pierdolną.
O, Arcioszka się...
O, patrzcie Ebera.
Batszat się rozlewał.
Co, jedziemy w nich? Bacza się wyklipuje na naszym E B R-ze, nie?
Ale mu do heka.
Trzy.
On jest min minus dwie czy trzy.
Cztery.
No i git. Jadę w tego S T B K od razu, mogę zebrać.
Dobra. No.
S T B K blać.
A może bata, bata, co? Bat, bat, bat,
O,
Bata jest na
bat.
bata lepiej, bata lepiej, no.
końcu.
Mnie fokusuje. Za zero na szczęście mnie strzelił.
Kończę.
Zabijecie?
Ładuję.
Nice. Ja też sobie przeładuję.
Dobra, ej, ale patrzcie, nasz E B R fajnie zagrał. Możemy to sobie agro pojechać. Ale nie wiem, czy w trójkę się opłaca, bo...
Jak pancer.
Chcemy w trójkę?
Art. No nie wiem właśnie.
Ja na K D jestem w sumie.
Możemy skrócić.
Jack Pizza zaraz jedziemy, kurwa. Kapa sobie spotnę.
Ej, będziemy mieli w ogóle esetę za darmo na midzie też.
Mhm.
O, E B R.
Tak naprawdę.
Ja sobie skrosuję tutaj do lewej. Dobra. Jest git.
Ile macie do pestek? Ja mam dziesięć.
dziesięć, dziesięć, dziesięć.
piętnaście.
Ej, możemy wychylić stąd, bo czekaj, sprawdzę tutaj. Możemy P S T wychylić stąd, chyba że...
Właśnie.
No nie, Green mnie chyba spotnął na proxy. No, rozpotnął.
Eseta mnie kusi w sumie, bo ona taka bezbronna by tam była.
No, no, no. Ale nasi w ogóle... Patrz jaki...
Esetunia na spocie.
Szymek chyba... Ej, Arta, Arta, Szymek.
Dobra, jebać artę.
Chyba że się od dołu pierdolę w nich. O, sto trzynaście.
O, siedemset pięć.
E, siedemset pięć. Lol.
Szymek... A, spota masz, o kurde, przepraszam. No nie.
Dobra, Gideon strzelił mu.
Zasłonię cię.
sto trzynaście krosuje.
Na traku.
M- minus lepki perma ma. sto trzynaście.
Ty...
Przepraszam, Szymuś.
Nie, spokojnie, spokojnie.
Do której stream? Do... Teraz będzie stream do dziewiętnastej, potem sobie robię przerwę i idę coś zjeść i potem wracam na natarcie.
Ja na K D znowu.
Kurde.
To ciężko w tego obiekta z tych hitów.
No, strasznie ciężko. Tutaj był do drugiej? No, wiem. A wczoraj nie miałem humoru w ogóle, jak wróciłem później.
Ja mam H P i Jack pizdę wierzę.
No poczekaj, możemy razem wjechać.
Ej, no to ja... Wie...
Poczekaj, no ja, ja mam dwadzieścia sekund.
Mam goto...
Ja mam dziesięć.
Jestem gotowy.
No to jak chcecie, to jedźcie i najwyżej. Mam piętnaście. dziesięć mam. No. Palix też, ja, ja dzisiaj wchodzę sobie na...
Dobra, harosz blać.
Dobra, go. No, no, no.
Ała, ja, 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 ja. Z prawego bata dałem.
On K D.
Przebijam.
Ej! Ja muszę się...
Zobaczysz?
Tak. Ja ładuję. siedemset...
Okej, zasłonię cię jakoś. Dasz...
Nie, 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 jest git. siedemset pięć A K D. On K D.
Ja dwie mam. No.
Grill. Grill stoi tutaj. Tutaj na tej górce stoi grill.
To w sumie... Też prawda.
User joined your channel.
Ale ja na K D wyjebałem.
Chłop jaką rolkę miał? dziewięćset, osiemset z grilla.
Ej. Może ktoś wam da, ktoś dać uprawnienia jakiemuś kolesiowi tam kampo na poczekalni jest.
Grilla na spocie.
O, grill. No, no, no. Ja mam dziesięć sekund.
Ale co, on jest w klanie, czy co?
No jedź, jedź, no nie.
Tak, tak. Dzisiaj tam zrekrutowała.
Ale to w tym.
Przez jedynkę.
No, no.
Dzięki.
siedemset pięć A K D.
User left your channel.
No to ja biorę raz grilla K D.
Ej, ranga dla podklanu jest ten. Dla Akademii jest taka sama jak dla głównego, nie?
User joined your channel.
Na T S ie.
Cześć.
Siema.
Ja skończę.
A, kurde. Dobrze, dobrze.
<laughs> Tak mózgu tam.
No, no, no. Ja mam dwie jeszcze.
Trzy.
To mamy go na klipa.
Normalna.
O, on w nas nie aimuje, ale Ber jest, o kurde.
Strzelił grill.
No to Debera musisz przyjąć.
Wjeżdżaj, Jacek, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Ja tutaj klata do przodu.
Się na Ryśka wy...
O, porysia.
Oj, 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 Anluko.
Dobra, jebać. BUM!
Ej, no, halo, Jacuś. No co?
<laughs>
Serio? O, dobra. Patrzcie, jaki kumpel. Zostawił kumpla w potrzebie.
Ja musiałem starano w grilla wjechać. Musiałem to zrobić.
Ja cię kręcę. Ale z ciebie kumpel.
Rysie... Rysiek chyba nastukał, co?
Musiałem to zrobić.
W tej bitewce.
Nie, cztery trzysta. Mało, mało.
Ja cztery i pół.
Ale no widzisz, Szymek, fajnie się gra na trzy baty, co?
cztery cztery.
No, fajnie.
No.
Jedziesz, jolo. Jak ma piszę.
Cześć Chris, siema, siema. Powiem ci, Chris, że teraz te bitwy na bacie to nie jest to samo, co przed chwilą na I S siedem zrobiliśmy. Na, no mówię, że na isach te bitwy lepiej wychodzą niż na tym.
User left your channel.
No, bo to Siemon, pierwsza mała marleczka tutaj jak Misza jesteś w sumie ci powiem, wiesz?
Ej, ale
Taki trochę misza jesteś na poziomie gameplayu na randomie.
No i jestem z tego dumny.
Ale pa,
Co?
Jesteś dumny, że Misza jest
pa, patrzcie jak te trzy marki... Ej, Eber, kurde, a ja wam marki pokazuję.
E B U?
<laughs> Patrzcie jak te trzy marki fitują z tym kamo, to jest takie kozackie. A to Szymuś.
Widzę właśnie. Piękny, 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 piękny.
No. Ej, no Ebera tak powaliło i to całkiem porządnie. Różowe było lepsze?
Chłopaki, podstawa, żebyśmy zajęli wiatrak, nie? Na hillu.
Ej, Eber sobie robi takie kółeczka i... Spoko. A masz takie same jak na Twitchu? Nie no, to kamo idealnie. Za, za, za Złotą Ligę jest też kozackie. Jaki macie reload, guys?
pięć zero.
pięć zero, bo tutaj załoga jakaś z dupy.
A, macie fiolety, tak?
Bez, bez filetów chyba.
Szymek?
No, mam fiolety.
Szymek ma fioleta. Grasz na racjach?
Mm, tak.
A. Ja mam cztery.
A właśnie nie wiem, nie wiem, czy mam fioletową wentylację, wiesz?
Nie wiem, cztery osiem powinieneś mieć reload.
No, cztery osiemdziesiąt osiem jest z dosyłaczem.
No to chyba nie mam fioletowej wentylacji. Albo, no, czegoś nie mam chyba fioletowego.
Oj, nie mogę trafić E B, E B.
Oni dopiero dojeżdżają, czy oni nie jadą, czy co robią? Jadą.
Go hity, co?
dwa siedem. O kurde, jaką oni mają snajpę.
Lodówenia? Patrzcie.
Ja bym E pięćdziesiąt sfokusował.
Ej, lodowa.
Ale lodówa jest na full open, a ona ja,
Albo...
Lodowa jest na open.
Kurde.
a, a ona jak sypnie jakąś pestunią, to może być nieciekawie. Pięknie.
Skończycie?
No.
Lało jej się troszkę.
Ale dostałem pizdy. Dostałem dwie pizdy od Arty. tysiąc dwieście H P. No tysiąc ponad.
No. Ulańca po wieży przebijać.
Ja sobie popikowałem B T W.
Może wpuśćmy ich, czy coś?
No, go wiatrak, co? dziewięćset siedem jest dużo lepsze od sto czterdzieści?
Zajebiste są te arty bez kitu.
Nie wiem, ja grałem wczoraj sto czterdzieści na randomach i grało mi się tym o niebo lepiej, bo jednak o jeden więcej depresji ma.
Oni teraz podjeżdżają.
Mimo wszystko ma dzieło lepsze.
No, też prawda. Mimo że to jest nim... O, Arta K D za pięćset.
Dobra, całe H P od arty straciłem.
Dobra, chodź, nie wiem. Ja się cofnę, Jacek, bo mam tutaj T pięćdziesiąt siedem i sto czterdzieści.
Ja się tej bitwy grać nie chcę. Dobra. Sorry, musiałem tak.
Ajajaj. Ale czemu ty się denerwujesz na randomach? Wywalone. Sa- sam mi tak gadałeś. Ja mam już wywalone totalnie.
Musiałem zajebać po prostu.
Patrz, ich też tyra nasza arta.
No, zobacz. Nasza Arta też zrobiła teraz robotę fest. Easy. No, Szymek, schowaj się, co?
No, już cofam.
No, mam problem przebić z hitów E pięćdziesiąt po turecie.
Arta jest K D.
O, E pięćdziesiąt mnie tyra. To trochę nie, nie fajnie.
Kop T pięćdziesiąt siedem... Arta K D druga.
Git, git, git. Ja sobie dwa siedemdziesiąt tutaj skończę. Będziemy mogli od dołu zacząć grać.
Mhm. Tylko że ten myśliwy w tej V C jeszcze ma full H P.
Sekundy i go mam. Eee, a to tam. O, nie przebiłem dwa siedem siedem. Jakoś tak się... Imo naprawdę sto czterdzieści S T przez dziewięćset siedem, ale na C W się bierze dziewięćset siedem, bo dziewięćset siedem ma głupi armor, bardzo głupi.
Arta K D. Nie, no ta Arta też mnie już zaczyna irytować.
dziewięćset siedem dziewięćset siedem może dingać takie pestki, o których...
A nie pierdol, że ta fałka jeszcze się na mnie obraca. Z kitu. Straciłem tysiąc pięćset H P od tej arty.
Ja w sumie podobnie. W sensie trochę mniej na pewno.
O, tam chyba na S T B kumareczka jest wbijana.
Ej, i czaicie, że mam sto H P i ta Arta nadal do mnie bije?
<sighs> No bo jesteś z INVIL, bo nie grasz na anonimizerze.
Ja straciłem całe H P od arty.
Dobra, Arta minus będzie. O nie, na traku jest Arta. Kamil mi tam krzyczy. To jest anonimizer? Aha, bo ty nie grałeś wireless w giereczkę. Szczepanek pewnie też będzie w szoku, jak wejdzie. Z... Jak ten, wejdziesz sobie w ustawienie ogólne. Zresztą pokażę ci teraz.